Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. Udaje nam się jednoczyć naprawdę duże grupy ludzi. No, udaje się wywierać presję na lokalnych watażków samorządowych. Będziemy odwoływali kolejne władze. W przyszłości może uda się znaleźć sojuszników do tego, żeby przeprowadzić wielkie polskie referendum. A jeśli nie, no to mówię, na kopach, <laughs> przepraszam za to słowo, na kopach wyniesiemy tą władzę, która chce ściągać na nasze rodziny, na naszych bliskich, na nasze dzieci niebezpieczeństwo. Na kopach, bo my, Polacy, kochamy własne rodziny.
Jeśli ktoś trafi na tą rozmowę jeszcze przed tą sobotnią manifestacją w Görlitz, to warto może przypomnieć właśnie, kogo tam zapraszacie i gdzie ona się będzie odbywać, jak ona będzie przebiegać.
Tak, godzina 12 przy przejściu czy przy moście granicznym imienia Jana Pawła II pomiędzy Zgorzelcem a Görlitz, zaraz za tym mostem, przy punkcie kontrolnym granicznym niemieckim postawimy polskie rogatki, proszę Państwa, tak, <laughs> polskie rogatki tam postawimy i to my będziemy kontrolowali, będziemy panami tej sytuacji i tego kawałka skrawka ziemi, pokazując Niemcom, że nie zgadzamy się na tą politykę. I my będziemy im śpiewali, nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, zgodnie ze słowami Roty Konopnickiej.